Wachlarz problemów, z którymi zwracają się do nas pacjenci, jest bardzo szeroki. Problemy te często dotyczą podstawowej opieki zdrowotnej, ambulatoryjnej opieki specjalistycznej bądź szpitalnictwa. Oczywiście katalog problemów zmienił się troszeczkę na początku tego roku, w momencie kiedy zaczęto diagnozować koronawirusa, a więc jesteśmy w całkiem nowej rzeczywistości, jeżeli chodzi o system udzielania świadczeń zdrowotnych. Rozwinęły się bardzo teleporady. Rzecznik Praw Pacjenta jest do dyspozycji wszystkich pacjentów. Można do nas zadzwonić, napisać maila bądź w formie tradycyjnej. Każdą sprawę na pewno zbadamy, przeanalizujemy.